Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A pięć na moim kanale. Kanał nazywa się Chimera. No i dzisiaj y, będziemy sobie tuningowali y, auto. Y, najnowsze auto tutaj, jakie doszło, to jest, znajduje ono się w sklep dla biednych, w sklepie dla biednych. No i tak, jest to ten oby, jest to pojazd elektryczny. No i sobie go zakupię w kolorze żółtym, zobaczymy, przerobimy go. Weźmiemy go, wstawimy do, do agencji i zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie wyglądało. Jak będzie prezentowało się to auto. No dobra, no to ja czekam, aż auto mi przyjdzie, no i się zaraz spotkamy. Ok, jestem z powrotem i już do mnie doszedł S M S, że mój pojazd znajduje się tutaj w biurze, w agencji. No więc tak, idziemy po niego. No i zobaczymy, jakie on ma tam fajne opcje, czy ma jakieś tam tuningowe. No i tak. No i dobra, idziemy na dół, bo pewnie na dole stoi. Skoro tu nie stoi, to pewnie stoi na dole. No dokładnie, już go widzę. Tutaj o. No, fajne, fajne. Jest to samochód no Audi, jak widać. No i zobaczymy, co on tutaj ma takiego ciekawego. Dobra, no to bierzemy pancerz. pięćdziesiąt tysięcy. Dobra. Hamulce rajdowe, trzydzieści pięć, zderzaki, przedni. No i teraz poszukajmy sobie yy, odpowiedniego zderzaka. O, ja bym tutaj wybrał albo ten, albo ten. Albo uliczny, albo uliczny, tylko że w kolorze drugim. Bo tutaj... O, bo tutaj ten. W sensie, chodzi mi o to, że wybrałbym y, albo ten, albo w kolorze drugim, ponieważ mm, samo, nie wiem, czy z tego zderzaka nie będę chciał y, na biało. Więc, no nie wiem, weźmy kolor drugi, bo raczej będę chciał go albo na biało, albo na jakiś inny fajny kolor. No i dobra, tutaj poszukajmy sobie. Okej, tu jest dosyć ładny, tu jest takie, to od razu się światło zmieniają. To weźmy, kupmy sobie to, to jest spoko. Maskę teraz zobaczmy, zobaczmy maskę. Eee, tu jest coś takiego, tu coś takiego. Okej, sportowa maska jest fajna.
Chociaż tak niekoniecznie w sumie. O, może taka. Tutaj. E, klaksonów nie bierzemy. E, reflektory tutaj ksenonowe. Ojeju. Dobra, teraz tak. E, tutaj będzie podświetlanie te neony. No i teraz bierzemy kolor neonów. O, tu się świeci. Można zobaczyć. Ok. Jaki by było można wziąć? E, weźmy może miętową zieleń. Jest to ładne. O, o, i tutaj mamy ładne te takie malowania na to. Skoro to jest nowy samochód, to jest taka możliwość, że on pokaże się, w sensie jakieś malowania do niego będą, które będzie można odebrać za na przykład zalogowanie się. Rockstar lubi tak to rozdawać. Więc możliwe, że taka opcja będzie. Nie no, ten mi się najbardziej podoba, no ale... Albo ten. Ho, ho, ho. Ciężko, ciężki wybór. Ten albo ten. Weźmy biały, skoro to jest Audi, to tutaj... Jeju. Dobra, weźmy to, teraz to. Tablicę. Weźmy czarną tablicę. Lakierowanie. Kolor podstawowy. E, nie tu. O, tutaj e, te się malują. Te o te boki, o tutaj. Możecie zobaczyć. O, to się maluje oraz maluje się też y, tak jakby odcień ten taki, jakby to wam pokazać. O, o, o. Tutaj widzicie? Jak się obraca, to ten odcień taki inny jest. Na przykład tu. Teraz jest czerwony tutaj. Teraz pomarańczowy. No, no to tak mniej więcej to wygląda. Yy, ale... O, i tu też jest ładnie to widać. Yy, ale możemy... Może weźmiemy, nie wiem, na przykład... Jaki tu by pasował? Benzynowa zieleń. Albo... Albo po prostu biały. Albo diamentowy błękit. Weźmiemy diamentowy błękit, ładny jest. E, tak, kolor teraz dodatkowy. E, a nie, to czekajcie. Kolor dodatkowy. Gdzie to się zmienia? To się pewnie zmienia w środku. E, tak mi się wydaje. Weźmy matowy. Tak, dokładnie. E, weźmy może... A zobaczę, czy mogę wziąć... Okej, okay, mogę wziąć, ale... Metaliczny też mogę, dobra. Weźmy taki, ładny jest. Benzynowa zieleń. Ja bym powiedział, że to jest bardziej niebieski, no ale... No ale dobra.
Weźmiemy tak, spoiler. Musimy teraz stąd wyjść, tutaj. I tak, taki nie. Dużo widać naprawdę. Weźmy może, czekajcie, bo bez spoilera on wygląda tak. Tutaj ma pomalowaną lotkę. Hmm. Mhm. Dobra, na razie weźmy z tym klasycznym takim zawieszeniem, no to skoro to jest rajdowy, rajdowy, czekajcie, nie, nie rajdowy, to jest terenowy. E, no to fabryczny, no. Najlepiej koła. I teraz tak, bierzemy S U V, no i teraz robimy coś takiego, że szukamy sobie najlepszych kół. He, chyba najlepsze są. Nie mam, nie wiem, nie wiem, nie ma innych moim zdaniem lepszych. No ale dobra. Felgi są też chromowane. Więc może coś tak by bardziej. Nie, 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 nie pasuje. Nie pasuje, dobra. E, tu nie mogę, no i projekty opon też nie mogę, ale ulepszyć opony do kuloodpornych mogę. Dym spod opon też mogę dać. Możemy dać na przykład... Yy, Okej, okay, mało tego jest. To ekipy to nie... Czekajcie. Yy. Skoro tu jest czerwony, co nie, tu jest biały. Też nie wiem, jak to jeszcze później będzie. Dobra, zostaw albo wiecie co? Dajmy czerwony, niech będzie. Dobra, szyby to dam limuzynowe. Aha, i to tyle. Okej. czternaście opcji tuningowych tylko. Ehm, trochę lipa. Tak naprawdę. Jeszcze można tu im coś takiego zrobić. Nie no, nie można. Dobra, to czekajcie, wiecie co? Tutaj jeszcze trzeba coś sprawdzić. Nie wiem w sumie, czekajcie. Nie no, chyba dobrze on wygląda, co nie? Chociaż jeszcze można ten kolor zmienić. Tylko gdzie to jest? Yy, lakierowanie jest. No i kolor podstawowy. Okej, to on się w taki sposób maluje. To jest trochę takie mech, no ale dobra, no dobra, już go pomalowaliśmy wcześniej, więc dobra. Yy, dobra, ja nim wyjadę. Yy, wyjadę nim. Okej. Okay. On wygląda tak. Nie ma w nim niestety broni żadnej. Więc okej. Okay. Wiecie co? Ja tu zrobię cięcie i jeszcze podjadę sobie do yy, warsztatu i zobaczymy, czy mogę kolor świateł zmienić, więc widzimy się za chwilę. Dobra, jestem z powrotem yy, i teraz sprawdzimy, jak, yy, jak to auto można stuningować sobie yy, w W warsztacie tym. W tym warsztacie. Więc tak, y, chodzi mi tutaj y, najbardziej o światła. Czy mogę dać tutaj osłonki? Takie kolorowe, o to mi chodzi. Ale chyba nie za bardzo. O, ale tu... Nie, to jest to samo. Czyli tak, czyli to, to jest to samo, dokładnie to samo co tam. Czyli nie mogę niestety mu dać yy, świateł kolorowych. Szkoda, szkoda, bo chciałem mu, chciałem mu to dać. Ładnie może by wyglądał. Ym, no, ale to co, wyjedziemy sobie nim. Jest to elektryk. Yy, już tutaj ja nim jechałem. To no, piski słychać. Wiadomo, jak to samochód elektryczny. No i jest dosyć szybki. Jest dosyć szybki, więc jedziemy. Oj. No. Oho. Mhm. No dobra, to tyle było. Zaraz, zaraz wrócę. Dobra, jestem już z powrotem. Eee, już wszystko działa. Eee, no i co ja wam mogę na temat tego auta powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że yy, nie wart jest swojej ceny. Moim zdaniem oczywiście. Yy, no karabinków nie da się do niego dokupić. Yy, słaby, słaby jest. Yy, chociaż jak jakby na to inaczej spojrzeć, jest to jednak S U V, nie? To można zrobić na, nie, na nim krótki test. Zaraz wam coś pokażę. Tylko, tylko muszę gdzieś dojechać. Dobra, jestem z powrotem. No i jesteśmy w tym momencie na górze Chiliad. E, I tutaj zrobimy mu malutki teścik. E, test skoku to będzie. Zobaczymy, czy wybuchnie, czy też nie wybuchnie. No i co? No i lecimy, nie? Szybko się rozpędza. To też jest plus. Ale nieraz jak się tak jedzie, to jak to elektryk zaczyna piszczeć. No, no jak widać. Okej, bagażnik nam wypadł, ale dobra. Nie poddajemy się, lecimy dalej. Lecimy, lecimy, lecimy. Zobaczcie, jaka terenówka profesjonalna. Na wypady za miasto. Z rodzinką. Akurat. Oj. To się wyklepie. Ja się dziwię, że on jeszcze nie wybuchł.
No. Akurat tutaj o. Kierowca tu gdzie ja. Z tyłu dzieci, obok żona, nie? No. O, jak ładnie. Światło już zgubił, ale to dla Benego się odda, Benny naprawi. On umie. Dobra, lecimy. Okej. No i teraz tutaj. Fajny, fajny jest. To jest akurat porządna terenówka. Yy, bardzo szybka. Jeszcze zobaczymy uderzenie. No, prawie nic. Delikatne uderzenie. <laughs> No, a teraz zobaczymy jeszcze jeden teścik zrobimy. E, a, i tak, specjalnie jechałem na górę Chiliad, żeby, żeby zrobić ten test. E, no. Jak on wytrzyma, czy on nie wybuchnie po drodze. No. Jak widać, jak spadaliśmy z góry, nie wybuchł. Więc dobrze. Okej, zostałem sam na sesji. Okej. Eee, dobra. No to co? To to jedziemy na autostradę i tam zrobimy teścik. E, muszę wam powiedzieć, że niestety, ale z kamieniem sobie już nie poradził. Więc tak, no niestety. Kamień z nim zwyciężył. No ale my się nie poddajemy, jedziemy na autostradę. Albo sobie też tak myślę, skoro już jedziemy, jest tu długa prosta, można się fajnie rozpędzić, to po co jechać na autostradę? Jak można zaraz tutaj w kogoś przydzwonić. Yy, o, w tego. O! Ale kozak to jest. Patrzcie, patrzcie. Sistna bestia. Już typ nie żyje tam w środku. Spać poszedł. No to my lecimy dalej. Zobaczyć jeszcze z jakąś, nie wiem, osobówką może. Zderzonko. Albo... No dobra, zderzmy się z tym, co jedzie tutaj. No. No nawet, nawet. A teraz zobaczmy, co by się stało, jakby na przykład byśmy zasnęli i taki facet z, przyczep, z przyczepką by jechał i no. No, byśmy wpadli w delikatny poślizg. Nic by się większego nie stało. No dobra, a zobaczmy. E, znajdę ciężarówkę zaraz jakąś. Na autostradę pojedziemy zaraz. Dobra, jesteśmy już na autostradzie. No i jedziemy pod prąd i szukamy jakiejś ciężarówki. Spróbuję tutaj w nią uderzyć, jeżeli się taka znajdzie, ale na razie tutaj widzę tylko same autka. Oj, oj, dobra, dobra, nie, nic się nie stało. Jedziemy dalej. Dobra. No jak na samochody osobowe to jest taki, no taki pięćdziesięcioprocentowy taran. Okej, ale już musimy zawrócić, chyba, żeby tu już autostrady nie ma. Chyba że tam jakieś auto będzie. W sensie ciężarówka, co nie? No. O, co to? A nie, to nie ciężarówka. Jedziemy dalej. Ciśniemy. Może jakaś tutaj ciężarówka nam się pojawi. Fajnie by było. Na razie nie ma nic. No więc co, zawracamy na autostradę chyba, co? Najlepiej by w sumie było. Oj. No dobra, zawracamy na autostradę. Okej. To jedziemy tam. On się wa- właśnie bardzo fajnie rozpędza. Bardzo szybko. To jest też, też taki plus tego. Tylko że jak już on się rozpędzi, no to już później jego prędkość maksymalna kaput. No. Okej, nie jedziemy chyba na autostradę, no no, dokładnie. Ale pojedziemy, może tu jakaś ciężarówka będzie, a jak nie, to zderzę się z jakimś większym autkiem. Mm. O! O, no, mniej więcej ta sama masa. I tak to działa. A zobaczymy. Jeszcze jedna, jed, jedną rzecz chcę sprawdzić. Czy on wytrzyma takie czołowe uderzenie ze stacją benzynową? A, nie trafiłem. Oj. Oj, oj, oj. Czekajcie. Wiecie co? Trzeba te auto przepchać. Żeby móc później sobie uderzyć w tą stację ładnie. No, ciężarówka jedzie. Betoniara. No dobra, ale... O, tu w ogóle jest remiza. Yy, ale tak. Uderzmy. A, nie trafiłem. Jak trafię, to będzie dobrze. No dobra. Robimy to teraz. Oj, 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 jednak nie wytrzyma. No, to po teście. A, jeszcze zobaczymy, ile yy, taki test, ile kosztuje samochód po zniszczeniu. Mm, to tak. Dzwonimy i zobaczymy, ile trzeba za niego sobie zapłacić.
Okej. O, bez opłat. To dobrze. Bo to przez przypadek wjechałem. <laughs> Nie, no ale no. To pewnie ileś tam kosztuje, tylko trzeba go jakoś inaczej pewnie zniszczyć, żeby za niego zapłacić. No ale dobra, to w dzisiejszym odcinku by było to na tyle. Widzimy się w kolejnym. Cześć!